Syneczku!
Tak, mamusiu?
Kochanie, ćwicz kolendę.
A którą?
No cichą, tak jak ustalaliśmy, tak? A dlaczego ty nie śpiewasz, kochanie?
No, mam problem z tym fragmentem.
Śpiewaj, kochanie, śpiewaj.
Cicha noc, święta noc.
A dlaczego ty tak buczysz? Wyżej śpiewaj, ty masz takie możliwości, wyżej śpiewaj. Tak jak się uczyliśmy. Cicha noc! Bardzo ładnie. Widzisz? Widzisz? Opłacało się chodzić do szkoły muzycznej 4 lata.
4 lata do tej samej klasy.
Ale jednak. Najważniejsze.
Mamusiu,
Tak? Tak?
już jest pierwsza gwiazda.
Ha, ha, ha! Usłyszałem, gwiazda jestem!
O, wuj Stefan, cześć.
Ha, ha, witaj, smyku, tak?
Gwiazda pośredniaka i król zasiłków. Mój brat.
Siostra, ty się tak nie śmiej, bo ja dzięki pośredniakowi jestem ustawiony na cacy.
Pracę dostałeś?
Co ty, z pośredniaka?
No ja nie wiem, jak to teraz.
Kochana, 15 lat przesiedziałem na krzywej ławce w poczekalni, nabawiłem się skoliozy i mam rentę jak złoto. <laughs> No.
Bardzo ładny, bardzo ładny sweterek w ciasteczka.
Kukiz 15. Jeszcze w pełnym składzie. No. Nawet nie pytaj, gdzie jest Leroy, a powiedz mi, gdzie Marek? To dalej do tych Indii wyjeżdża?
Zaraz po nowym roku. To jest nasza ostatnia wspólna wigilia.
Następną już z małpami będzie obchodził.
To się akurat niewiele zmieni. To się akurat niewiele zmieni, mój drogi szwagrze.
Jest i nasza Mahatma. A co to, w łeb pizga, że tak głowę okutałeś?
To jest turban, nie robię.
No, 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 ty uważaj, do kogo kaszlesz, jestem rencistą.
No. Menda z rentą, to brzmi dumnie, o.
Wujek Stefan mówił, że w Indiach krokodyle dupami szczekają.
Bo to prawda, wiesz, że są Indie? Chęć za Świebodzicami. <laughs> Tylko musisz na rondo uważać, żeby nie pojechać na Świebodzice, dalej wiesz, na południe, bo tam jest...
Stefan!
Przestańcie już, proszę was. Stefan, ty stanowczo za dużo mówisz.
No bo zimno jest. Uważaj, szwagier, bo cię snajper namierza.
Kochani, czas przełamać się opłatkiem.
Ja dziękuję.
Jak dziękujesz, Marek? Jak dziękujesz? Przecież święta są. Coca-Cola na stole. Kevin sam w telewizorze. A ty się z nami opłatkiem nie chcesz przełamać? Dlaczego, Marek?
Wujek Stefan mówił, że Hindusi to to samo co Jehowi.
A ty wiesz we wszystko, co wujek Stefan mówił. Przecież on jak składał CV do pośredniaka, to w rubryce zawód wpisał senator. I jak go pani zapytała, jaki senator, to on powiedział, no idę senator, odkręcę szynę i se zaniosę na złomowisko, no.
Taka była potrzeba chwili po prostu. Potrzebowali senatorów, no to widzisz.
Przepraszam cię, kochanie, ale my hinduiści nie przełamujemy się opłatkiem.
A my renciści? A i owszem. Moja droga siostro, z okazji tego tutaj tych
W Wigilii.
świąt, nazwijmy to po imieniu, życzę tobie dużo zdrowia i żeby ta nowa sekta jak najszybciej opuściła twoje mieszkanie. No widzisz, patrz, no święta, czas wzruszeń, no. Głowę umyj.
Albo turban nałóż.
Już nałożyłam.
A tobie, Smyku, czego życzyć? Zdrowia, zdrowia i jeszcze raz renty.
Jak zdrowia i renty? Przecież to się wyklucza, no co ty?
Ty w jakim ty kraju żyjesz? Ty?
Przestańcie już, proszę. Usiądźmy do stołu.
A co my tu mamy? Ryba po grecku, karpik po żydowsku, śledzik po japońsku, wódka Finlandia. A hinduskiego nic nie ma. Prawdziwa polska Wigilia. Częstuj się, szwagier. A ty tak suchą stopą czy łódką cię przywieźli? Jak tam jest z tobą, szwagier? Co? Widzę, że masz ręcznik na głowie.
Wojtuś, a ty wiesz, dlaczego jest cebula w śledziach?
Dlaczego?
Żeby z buzi nie śmierdziało. A powiedz mi, szwagier, oni tam w Indiach mają renty?
Nie mają.
To ja nie wiem, po co tam jedziesz w ogóle.
Tato, dlaczego ty nas opuszczasz?
Ach, bo cię, synu, pogubiłem się jakoś, wiesz, no, praca w mleczarni mnie przestała satysfakcjonować.
Od kiedy księgowa odeszła. Święta wzruszenia, no. Nie trzep nad jedzeniem, bo przecież... A powiedz mi, ciapaty, bo tu u nas ty w Garwolinie to w mleczarni pracowałeś, nie? A co ty tam w tych Indiach będziesz robił?
Święte krowy będę doił.
Czyli księgowa już tam jest.
Zamknij ryj, mendo jedna.
Gandhi żygnął dobrocią.
Cicha noc, święta noc.
Też dalej nie znam.
Zamknij się, Stefan, zamknij się! Dzisiaj jest Wigilia, to jest czas pojednania, zrozumienia.
No ja tylko chciałem
Stul mordę i miłości. Ojciec chce zostać Hindusem.
Tato, a nie możesz być Hindusem tutaj?
Niech tatuś sam zdecyduje, gdzie chce zostać Hindusem. Marku, uwalniam cię. Uwalniam, ale gdybyś chciał mnie i Wojtusiowi zrobić prezent, to proszę cię, zostań.
Zostanę, ale pod warunkiem, że twój brat nigdy więcej tutaj nie przyjdzie.
<laughs>
Zgadzam się.
Ale mnie sprytnie z rodziny wypierdolił.
Stefan!
Dobra. Spokojnie. Idę w samotności opijać narodziny Pana. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem, fińsko w drinki lejem. Tak się bawi, tak się bawi, rencista skolioza, Skolioza, skolioza.
Marek!
Wolne media!
Marek, to jest dla nas najpiękniejszy prezent. Prawda? Prawda, Wojtuś?
Prawda, ale wolałbym iPhone'a.
A idź ty, chodź, kochanie, chodź. Chodź.